Siema.
Siema. Ogólnie to dzisiaj gramy w Rec Rooma w Golden Trophy. Nie wiem, czy to dobrze czytam.
Golden Trophy.
I ogólnie to e, w tej grze jest takie dziesięć jakby pozi- poziomów, które po prostu trzeba przejść. Tutaj za dużej filozofii nie ma. No i nam będą przeszkadzały potwory. I ogólnie ja y, jestem na, no, jakby na komputerze, ale Borys jest na V R-ze, więc on ma trudniej chyba.
Tak. A tam co tam trudniej, mogę machać po prostu ręką i tyle.
No w sumie racja.
Wiesz, ja, ja, ja im mocno przywalę, to ja ich na hita.
Znaczy... A, to, to zaraz, to ty jakby im przewalasz, to możesz im siłę tego przywalenia zrobić?
No.
Naprawdę?
No i mogę ich na hita brać.
O kurde. To nieźle.
Ja mam tak naprawdę łatwiej, ale trudniej.
<laughs> Masz, masz łatwiej, ale trudniej naraz, dobra.
Naraz.
My tu w sumie graliśmy trochę, trochę w tą grę, więc tu wiemy za bardzo, o co chodzi, ale nasz rekord to jest akt szósty.
Mhm. Tak. No.
E, pamiętaj, ta, tam jest kusza, możesz sobie wziąć.
Ty, ja te latające też na hita. A potem mi kusza, ty normalnie jest.
Miedzi kusza tak dziwnie strzela strasznie, patrz, ja ci, ja ci, ja ci pokażę, pa.
Kusza jest dziwna, kusza.
Kusza tak jakby, ona się bardzo... Nie, taka se jest ta kusza, łuk jest lepszy. Bo łukiem można spamić, kuszą nie.
No ja niezbyt mogę spamić łukiem, nawet, ale też le, szybciej strzelam i tak.
Znaczy w sumie no racja, szybciej strzelasz, ale dobra.
Czekaj. Czas, wy...
O Boże, teraz, ten, teraz będzie ten Armagedon, tak?
Czas wyciągnąć łuk.
A, teraz będzie ten Armagedon.
Nie, dobra.
Ja idę i od razu zawracam. W tej grze tak się śmiesznie bichopuje, nie? Tak się skacze śmiesznie.
No. Dobra.
Ej, bo ogólnie, bo tutaj nam się za jakiś czas pojawią plecy. Na której to było fali? Chyba na trzeciej, nie?
Tak, na trzeciej. Dobra, ja będę z miecza walił, uwaga. Ja ich z miecza mogę na hita, więc dla mnie miecz jest O P. Czekaj, ja go dowalę.
A, ty ich z miecza na hita możesz walić.
Wszystkich. Tak naprawdę.
O, cholera. Ale mi jumpscare'a zrobili.
Ale mu przewaliłem. Dzięki.
Dostały te gnomy.
Dobra, ja latający spróbuję obalić na miecz.
Ja ci tutaj, patrz, ja je zastrze zastrzeliwuję, a ty...
I plecki.
O, o, plecki, plecki, ja nam idę plecki załatwić. Ej, bo ja ich właśnie uderzyłem z łuku.
Dobra, nawalam. Ty, a fajnie.
O! Walnąłem, walnąłem, pomocy, pomocy.
Idę.
Ty, nie mam ręki! Co jest? Mam zegarek tylko, ale dobra. Dzięki.
Ej, no.
Bo tutaj, bo tutaj się drugie plecy jakby pojawiły.
Mhm.
Co jest? Jak ty śmiesznie bijesz. Miedzi... Ej! Ty, ja w sumie mogę tak bić też. Szybko. To... O! Kula! <laughs> Ona jest tak ułomna.
<laughs> Taki Doom Slayer normalnie.
<laughs> Doom Slayer, tak. E, u uważaj, bo za chwilę będą plecy tam.
No czekaj. No plecy są już.
Dasz radę sobie spr- <gasps> Pomagam.
Dobra, dzięki.
Bo ty od tego gnomka zginąłeś, tego chodzącego. Na, na akcie...
Nie widziałem, bo taki niski.
Ej! Na akcie...
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie, dosięgnę tego.
Dawaj.
Nie dosięgnę.
O!
O!
A jednak.
Musiałem skakać w prawdziwym życiu. Kurde, uwaga.
Ej, w ogóle zobacz to. Na akcie piątym się zacz zaczną respić te gigaczady.
Mhm.
A na, na akcie czwartym będą wieże. I to, do, i to do, na początku będą dwie wieże.
O kurde. Wie... Olek, jesteś mi na...
Zaraz, my nagrywamy na YouTube'a, to chyba nie wolno tak mówić, że dwie wieże. A, bo ten o, odcinek e, też zobaczycie u Borysa, więc... No, więc dam, dam link do...
Czekaj, zapomniałem, nie, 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 zapomniałem kliknąć nagrywania.
A, no to jednak nie zobaczycie, ale dam, dam i tak do niego linka w opisie. Praktycznie nic, nic nie wrzuca, ale jednak coś wrzuca.
Tak dosłownie mam tam dwa filmy czy coś.
Co mówisz?
Dwa filmy mam.
A, no tak.
Ale będę, za będę zacząć. Aha.
Ej, poczekaj chwilę. Dobra, była mała przerwa techniczna, ale... Już mamy.
Nie chciałem. Ej, w ogóle czekaj, nie niż, nie niż, nie niż. No kurde, mówi.
Nie idę, nie idę spokojnie. A.
Ej, czekaj. Patrz.
A, no tak, ty możesz przecież rzucać. Dobra, myślę, że możesz ich respić powoli. Ej, ja idę, ja idę tam się z nimi rozprawić.
Kurde, no ja chciałem. Człowieku. Pa.
Uważaj, bo teraz idę, pójdę...
Ale... Ej, patrz, ja jestem maszyną zniszczenia.
Jesteśmy... Ej, no właśnie, bo ty na V R-ze możesz się bawić w maszynę. Uważaj, plecy, plecy! Nie ma pleców. Nie ma pleców. Ej, uważaj, bo te... a teraz oni będą, no.
Ty do niej strzelaj, bo ja...
Uważaj, strzelający są, strzelający są.
Ja nie umiem na V R-ze wycelować.
No, ale w sumie ty jesteś na V R-ze dobry z miecza tylko. Ej, to właśnie, za zamień sobie na dwa miecze, albo weź sobie tarczę, jeśli tam jest.
O kurde, prawie spadłem.
Ej, weź sobie dwa miecze.
Dobra.
Ja nie mogę w tego gnoma trafić jednego.
Mam dwa miecze. O kurde. Skąd? A, stamtąd.
Bo ja tu, mnie tak jakby...
Nie.
Dobra.
Dzięki.
Teraz uważaj, bo tam, tam ostatni został. Masz dwa miecze? Masz dwa miecze?
Mam, mam.
No. Jest! Zastrzeliłem go.
Okej, okej, ja idę, ja idę robić.
E, dobra, to teraz są, teraz są znowu strzelające i po, potem idą wieże. To pamiętaj, e, na początku na jedną wieżę. Uważaj plecy, plecy masz.
No, komplet.
Przepraszam.
Ty mnie.
Przepraszam, ja. Friendly fire.
Nie byłeś plecami, od...
E, czekaj. Jednego zabiłem, a ostatni został, ale ja go nie chcę zabijać, bo tutaj się respi wieża, nie? Ja go chcę z takiej... Dostał! Wieża jest, wieża jest. Ja tutaj jedną załatwię.
Tu też jest wieża, czekaj. Ja ją ogram. Na jednego tego zabiłem, w sensie na, na trzy hity zabiłem wieżę, na jednym tym rushu jakby, rush.
<laughs> Na jednym rushu, tak. Do Doors? Czy ktoś powiedział Doors? E, jedna wieża padła. Za zabieram ci ją. Poradzisz tam sobie z nimi?
Tak. Ej, uwaga, uwaga, nie do... A dobra. Sorry, był taki sklep na miecz. E, ty. Gnój.
Padły. Padły wszystkie wieże, jeszcze tamci tylko zostali.
Aha. No, no ty kurde. Ja ten miecz wyrzucam i tak go nie... Drugiego miecza nie używam i tak jakby.
A, no to dobra. To jakby...
Tak szybko macham prawą ręką, że w lewej nie potrzebuję jakby.
A, X D. Dobra, no to e, teraz akt... O nie, akt piąty, to tam się pojawią te gigaczady. A i w ogóle e, obczaiłem sobie... E, pa pamiętasz tam ten miecz, ten taki złoty, co jest w akcie piątym? To za chwilę go w sumie pokażemy. On, zada on, zadaje, on zadaje więcej H P, więc ty go bierzesz.
Poczekam na mnie, bo ja nieważne, mogę sprintować.
Wie więc ty go bierzesz, ten miecz.
Co ja ich na hita. Oj.
O, widzisz? Tam, tam jest ten miecz. O nie, to są gigaczady.
O.
O, patrz, widzisz miecz?
Gdzie?
Tu jest.
A tak?
Uważaj, e, ja, ja plecy robię.
Dobra, ja robię ten. Ej! Oni mnie zabijają na trupa. Biorę miecz. Dobra, o, żeż mordę im.
Ale to było, ale to był trickshot. Co?
Dobra.
Ej, bo jest problem. Co się stało? Spójrz na mnie.
Co?
Wziąłem miecz i łuk jednocześnie.
X.
Ej, bo ja... A bo ja miecz podniosłem drugi.
Mój.
No, dobra, to weź tego. Yy...
Kurwy.
Ej, ty, ej, ty będziesz bardzo dobry na, na wieżę i na gigaczadów, ale słaby, słaby na tych strzelających, nie?
Strzelając to mówię... Czekaj. Ciężko mi się sprintuje, bo ja muszę kliknąć tą gałkę, a mi się nie chce. Co?
Uważaj, bo tam będą plecy chyba. Czekaj, przebiegnij, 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 bo jest ich tyle, że przebiegnij. Czekaj, oni tu stąd idą.
O kurde, ale ich rozwaliłem, ja cię.
Ja też ich właśnie trochę. O cholera, już są ci, ci, ci tacy bardzo O P strzelający, którzy są ultra trudni.
Ej, ja ich chyba na hita czy dwa mogę. Ej, no, czemu on mnie trafił, jak mnie nie trafił?
Walnąłem, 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 pomocy. Musisz podlecieć szybko. Okej? Ej, bo tutaj my mamy poważny problem z tymi strzelającymi. Oni nam tu taki, taki, taki ostrzał robią. Zestrzeliłem jednego, dwóch zestrzeliłem. Bo ogólnie to jeden.
Dobra.
Ogólnie to dwóch zostało. Ej, ja, ja się tu, ja się tu pokładam, nie? Bo to jest... Uważaj, plec!
Ty, znowu mi na ryja.
Fuck, walnąłem, walnąłem, pomocy! Dzięki. Ej, bo już jeden ten został.
Wiem.
Padł, padł. Ej, pamię pamiętaj, stara się...
Kolejny, nie, dwóch!
O fuck. E, co to było?
A to, nie wiem, ale zrewajwowałem.
Ja, ale ja cię nawet nie hitnąłem, to jest na najlepsze. Ej, dobra, ale w ogóle...
Mordy, nie, nie da się ich, oni chyba na, na przemian strzelają, widzisz?
Ale ogólnie to jakby musisz, pamiętaj, staraj się między tymi strzałami mi przelatywać. No on się chowa za tą ścianą. No jak on się, ten chłop się chował za tą ścianą od razu.
No. Ale nie teraz.
O, dobra. Żyję, żyję. Mam. Mam, patrz. Wygraliśmy. Chyba. Nie, tam jeszcze po drugiej stronie są. Chodź.
Idę. Mogę bić ściany i do tego jestem użyteczny. Mój tata jest sołtysem znowu.
Świetnie. Ale...
Pogratulujcie w komentarzach.
Ale super wiadomość. O fuck. Tam są ci znowu strzele. Ej, bo ogólnie tu, tu jest kusza, tu, tu jest kusza, ja się ostatnio o tym dowiedziałem.
I ten...
Ej, mam super...
Ej, Jolek!
Przepraszam, Friendly Fire. Módl się, żebym zdążył. Nie tańcz makareny.
A masz! <laughs> Jak mi w łokciu pstryknęło. <laughs>
Ej, bo ogólnie to wygraliśmy chyba. Chodźcie. Ej, to już teraz... Ej, jak szybko to poszło. Teraz będzie... O nie, szósty akt to będą te wieże gigachat.
Ale w ogóle zobacz, co odkryłem. Ej, spójrz na mnie. Spójrz na mnie. Patrz, jak na przykład oni tutaj bronisz i tam, tam, tam strzelają, to możesz się schować za to. Że strzelasz i się chowasz od razu.
To nie umiem kucać.
I to jest taka O P taktyka.
Jak w prawdziwym życiu. Ej, czy, ej, czekaj, patrz. Czy jak ja kucam, to mi się włącza, włącza kucanie w Rec Roomie?
E, ty wyglądasz, jakbyś lewitował na krzywej podłodze, wbijając sobie miecz w brzuch. Dosłownie. Opisałem to. Chodź.
Czekaj, wiatr mi spada.
Ej, popraw może sobie, po, popraw sobie chyba mikrofon, bo ci tak lekko jakoś dziwnie cię słychać.
O, o. E, jak coś, to ja stoję jakiś metr od mikrofonu.
A, dobra, teraz już cię lepiej słychać. E, bo ich ogólnie zastrzeliłem większość, ale o nie. Skaczę na gigaczadów. Ale to było szybkie.
No. On, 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 on. Tu by mi się przydały dwa miecze.
Masz tu miecz, masz tu miecz.
O, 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 dzięki, dzięki.
Tu ci.
Nie mogę!
Czemu?
Nie mogę wziąć.
A dobra, uważaj!
Olek!
Uważaj! Dobra, to postaraj się jakoś tak to robić z jednym mieczem, dasz radę. Ej, to czekaj, weź drugi, weź drugi. Spróbuj drugi.
Nie mogę, nie mogę.
Może jakoś się...
Mogę pisać, dobra.
Uważaj, ej, bo teraz będzie wieża chyba. Plecy!
O, kurde. Czekaj.
Masz lizaka.
Teraz będzie, o, o fuck, wieża.
Dzięki.
Uważaj, bo to jest ta wieża gigaczad.
O, kurde.
Walnęła cię wieża?
To.
Ty, dwie wieże tu są!
<laughs> Nie powinienem się śmiać.
No właśnie. Biegnę do ciebie, musisz mi pomóc. Musisz odciągnąć chociaż jedną. Bo to jest niemożliwe. <laughs> Przepraszam. Wlazłeś mi pod cel. Ej, czekaj!
Jak on mnie...
O fuck!
Ty, ale to on mnie walnął po tym, jak już miał hita, jakby.
Bo on, one się tak obkręcają po tym.
Podnosi... Idziemy do czegoś innego z rekrutu.
O kurde.
Jeszcze.
Tak, ale to już w kolejnym odcinku. Także siema!